To jest klasa B i wchodzi do A, nie?
No nie pamiętam. Kurde.
A masz tego Chryslera 300C masz, nie?
Już dawno.
No, ja go mam też, ale ja mam w molochu.
Ale wersję Moloch, no.
No jak on jeździ?
No ja też go mam. No tak sobie, jak cegła.
Szalony? Do zabawy.
No, bardziej. Cegła taka, no. Dobra, ja nie gadam, muszę się skupić.
Skupiaj to się na kibelku.
Gadaj, gadaj, fajnie.
Kuźwa, to fruwa wszystko.
Ojej, kraju.
No, tak myślałem. Jedź. Kurde.
Mam 4000 boostów i nie wiem, co kupić.
Ale trafika wstała. Nismo. A, nie starczy ci.
Masz flaszkę.
Mam Nismo.
No kuźwa!
A.
Znowu ramujesz?
Weź się od trafika na mnie rzucasz, no to co ja mam powiedzieć?
A Jezus.
Jak ja za tobą kretynie jadę, to jak mam na ciebie rzucę trafika?
No właśnie, z boku jechałeś.
Bana pierdy kliknąłem.
Tak ja za tobą byłem. No hardcore!
Tak, bo ja mam z tobą takie zwalone synchron.
Szeroko pojechałem.
Nie, to ty byłeś, to był Excite, on mnie minął. Wcześniej.
Jak ja za tobą jechałem z 10 metrów, idioto!
No obok. No jechałeś obok właśnie.
Kurde, ty jesteś chyba popierdolony, ty masz chyba krzywe oczy.
No chyba ty masz.
Ja mam proste.
No nie wiem.
Okrągłe.
Zastanawiałbym się właśnie.
Proste.
Dobra. Jedziemy, koniec gadania.
Kuźwa, to co to było?
Ja.
Jaki typ. Jak na speedhacku żeś przeleciał.
Gdzieś przypieprzył w trafika, czy co tam było?
Ścianę.
No.
Nic dobrego nie ma z samochodów do 4000, no.
Tak nie bardzo.
Jedź!
Jadę.
Szybciej jedź. No, teraz cię szeroko minąłem, żebyś się nie czepiał.
Kurde. Kurczaki.
Audi A1 jest badziewnie, podobno.
Nitro ma dobre.
Audi Quattro.
Audi Quattro jest dobre. Prawie jak E30. A nie, mówimy o A1.
Ale które quattro?
Ja mówię o A1.
Aha, jedynce. On był w przecenie. Był. Za 1800 bodajże jakoś tak. Tak za 300 już mi się go nie chce kupować. To mam, to mam. Bentley na drogi. Ten Bentley bez dachu jest tańszy niż ten zwykły.
Czekajcie.